Wreszcie spokój. W sam czas ludź przyszedł, bo już mi się prawie to zielone wygotowało.
Co tam masz w tym kotle?
Sup di trup, stary trollowy przepis. Samo dobre w środku. Ślimaki, żaby, czaszki, różne takie badyle, co pachną. A na koniec jeden neker dla smaku.
Robisz zupę z nekkerów? Dlatego się tak wściekły.
Z jednego nekera tylko. Więcej już nie, bo smak będzie nie ten. Te inne to same przylazły, ja ich nie wołałem.
Skoro wsadziłeś jednego z nich do gara, nic dziwnego, że zrobiły się drażliwe.
Że one też chciały do zupy? Zazdrosne?
Nie, raczej nie.
Ja ich teraz dużo mam. Może na potrawkę? Nekker lepszy, jak trochę podgnije, więcej ma sosu. Ludź dobry, pomógł, to nagroda.
To głowa elfa.
Elfy dobre, jak pomidor. No co, ludź, powiesz co ciekawego? No co, ludź, powiesz co ciekawego?